Chcesz wygrać taką kosę za 500 zł? Witam wszystkich zgromadzonych. Dziś jesteśmy na G4. Oczywiście pierwszy link w opisie. Dostajecie 2 zł na taką skrzyneczkę superancką. 4 osoby użyły mojego kodziku, 4 osoby otwierają skrzyneczkę i zobaczymy, co wam tutaj wypada. A i wypada wam, kurde, emeczka za 16 zł. Ktoś by miał naprawdę fajny profit. Dobra, w takim razie idziemy do eventu, bo jest nowy evencik, tak? Ta drużyna niestety przegrywa, więc ją sobie możemy pootwierać. 4 razy tą skrzyneczkę, 18 zł to będzie. I uwaga, co tutaj nam wyleci. Szkoda, że nie ten tek. To raczej będzie strata. Tak jest, strata niestety. W takim razie teraz tą otworzymy. Też 4 razy. 63 zł będzie, a wy zostawcie łapeczkę i subika z dzwoneczkiem. Będę naprawdę bardzo zadowolony. I tutaj widzę, <clears throat> no niestety ponownie stratę. Ale możemy spróbować jeszcze raz. Może tym razem nie będzie straty. P90, dobra, chyba też będzie. Okej, zysk, całkiem fajnie. No i teraz ta najdroższa skrzyneczka za 36 zł. Również 4 razy otworzymy. Liczę tu na przykład na tą AWP, tak? Bo ta AWP to by był fajny proficik. I wypadają nam 3 kałaszki. Kałaszki to jest zysk. No niestety to jest strata potężna. Więc kałaszki mogą lecieć. Jeszcze raz spróbujemy. I uwaga, kałaszek. Oj, tu będzie potężna strata raczej, tak jak mówiłem. Dobra, ostatni raz. Pomijamy. I zysk, superancki zysk. Teraz może jakieś inne tutaj weźmiemy, na przykład AWP. Tak 4 razy myślę. To będzie 90 zł. I co nam z tego wyleci? Uwaga, uwaga. I wylatuje nam, no niestety słabiutko. Czasem AWP potrafią potężnie oddać. Ostatnio na przykład Lightning Strike'a oddała. Tutaj Dragon Lorka obok, niestety nie wsiadła. A to nie fajnie, nie fajnie. Lecimy jeszcze raz. 4 AWP, no i ponownie będzie strata. No niestety AWP dzisiaj nie chcę oddać. No także słabiutko, tak? Jeszcze ten evencik. Zobaczymy, co tutaj mamy. Zdrapki mamy. No to bitwa to taka sobie. No to tutaj możemy dać ile możemy? Tutaj 300 damy. Stwórz i co nam tu da z 300? Dał nam 2 złote, spoko. Zdrapki teraz. Mnożnik zdrapek można dać, o kurde. Dobra, próbujemy w sumie może na 400 ciach. Generuj nowy nie mogę, dobra, ciach.
No i coś nie oddaje ta zdrapka. No dobra, słabiutko poleciało. Lecimy w takim razie na kontrakty. Dwie strony skinów. Dajmy sobie to. Ciach. 5 zł dajemy i będzie ile? Będzie 4, no prawie 4. Jeszcze raz w takim razie. 17 dajemy i będzie jakaś wlepa. Za 10, no więc ponownie strata. Może w końcu odda jakiś fajny profit. Tutaj jakby wsiadł, to by było fajnie. 56 zł, no i to raczej też będzie strata. Tak jak mówiłem. Strata. Dobra, jak tu da coś fajnego, to będę naprawdę zadowolony. 155 zł i wlepa. No chyba to nie będzie profit. 151. No to na 0 tak można by rzec. Dobra. Dajmy sobie to może. 654 zł dajemy i będzie, o Boże, chyba najgorzej. 400 zł. No bardzo niefajnie bym powiedział. Dobra, dajemy teraz tak na 45% i oby wsiadło. Uwaga. I uda się, superancko. Dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemano.